Zaczęłam jeść takie właśnie fit tiramisu i dodatkowo przez wiele miesięcy w obrębie dziennej puli kalorii miałam wliczonego zwykłego batona, dzięki czemu wyleczyłam się z tych napadów, osiągnęłam swoje cele i to jest dla mnie po prostu coś mega niesamowitego. Teraz właśnie piszę mojego e-booka, gdzie tłumaczę siedem kroków, które zrobiłam, dzięki czemu osiągnęłam takie rezultaty. Jeżeli chcesz, abym Ci wysłała, to zobacz, kochana, opis.
Mam tutaj, słuchajcie, już biszkopty namoczone w kawie. Ja użyłam takich malutkich, akurat bez dodatku cukru, mniej kalorycznych. I słuchajcie, truskawki mm, tak sobie podsmażałam delikatnie na patelni. Zrobił mi się taki trochę, można powiedzieć, dżem. Zrobię krem i dam sobie co? Kolejno krem, truskawki, krem i posypię kakałem. Także pokażę Wam zaraz, jak to wygląda.
To, co uwielbiam, to jest to naprawdę szybki i prosty deser, bo tak naprawdę dwa serki zmieszałam i nasza masa jest gotowa, także no zrobicie sobie naprawdę w ekspresowym tempie. To jest po prostu mega atut, słuchajcie.
Słuchajcie, mam pierwszą warstwę, teraz będą truskawki, druga warstwa i odrobina kakao. Tak się to, słuchajcie, pięknie prezentuje. No po prostu mega, a jeszcze lepiej smakuje. Słuchajcie, słuchajcie, mamy efekt końcowy. No ta, ta opcja jest po prostu rewelacja. Naprawdę przepyszny. Obiecuję, że to jest smaczne i sycące. Słuchajcie, pięćset sześćdziesiąt kalorii i czterdzieści dwa gramy białka. Także zobaczcie na to, słuchajcie.